Michał Kempa, znany polski komik oraz stand-uper, zaskakuje nie tylko swoimi występami, lecz także osobistym życiem. Choć z wykształcenia jest prawnikiem, postanowił porzucić ścieżkę kariery w świecie prawa na rzecz mediów, co okazało się strzałem w dziesiątkę. Obecnie widzowie kojarzą go głównie z programu Szkło kontaktowe, w którym wspólnie z innymi prowadzącymi dostarcza widzom mnóstwo humoru i radości. Ciekawe jest to, że Michał dość skrupulatnie dba o swoją prywatność, a o jego życiu osobistym wiadomo niewiele. Tym razem jednak postanowił uchylić rąbka tajemnicy, informując swoich fanów o tym, że zmaga się z chorobą. Niedawno Michał Kempa ogłosił, że zaraził się koronawirusem. Na swoim profilu instagramowym podzielił się pozytywnym wynikiem testu. W kolejnej relacji wyjawił, w jakich okolicznościach doszło do zachorowania. Przy okazji pochwalił się pięknym widokiem za oknem, co miało na celu podkreślenie, że mimo trudnych okoliczności stara się patrzeć na pozytywne aspekty życia. Kempa to nie jedyny celebryta, który boryka się z koronawirusem. O swoim stanie zdrowia poinformował również Maciej Dowbor. Znany dziennikarz, który razem z żoną Joanną Koroniewską regularnie dzieli się humorystycznymi treściami w internecie, tym razem przybrał poważniejszy ton. W szczerym wpisie na Instagramie ostrzegł swoich fanów przed zagrożeniem, jakie niesie ze sobą COVID-19. Jeśli myśleliście, że to paskudztwo już minęło, to jesteście w błędzie. To nie jest ciąża, to cholerny COVID. Zaczyna się niewinnie od kataru i lekkiego gorszego samopoczucia, ale pamiętajcie, to zło w najczystszej postaci. Badajcie się na wszelki wypadek, gdy tylko poczujecie, że coś jest nie tak, apelował Dowbor. Warto zaznaczyć, że Michał Kempa przed pandemią związał się z telewizją TVN, gdzie w 2021 roku dołączył do programu Tam Talent, zastępując Szymona Hołownię. Jednak po dwóch edycjach doszedł do wniosku, że panujące w formacie ograniczenia mu nie odpowiadają, dlatego postanowił skupić się na innych możliwościach rozwoju. Mimo trudnych chwil związanych z chorobą, wielu fanów trzyma kciuki za szybki powrót Kempy i innych zmagających się z COVID-19 do pełni sił oraz do ich ulubionych programów telewizyjnych. Czas pokaże, jak Michał poradzi sobie w obliczu tej trudnej sytuacji, ale jedno jest pewne, jego poczucie humoru i optymizm na pewno mu w tym pomogą.